Harry Potter mieszkał przy ulicy Privet Drive 4 ze swoimi okropnymi wujem i ciotką i ich nieznośnym synem Dudleyem. Harry'ego często zamykano w pokoju, a chociaż był czarodziejem, nie mógł uciec, gdyż poza szkołą nie wolno mu było używać czarów. Pewnego wieczora pojawił się Zgredek, domowy skrzat.
Harry Potter nie może wrócić do Hogwartu. Jeżeli Harry Potter wróci do Hogwartu, znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Zgredek zniknął, a wkrótce potem Ron Weasley, najlepszy przyjaciel Harry'ego, i jego bracia Fred i George przylecieli latającym Fordem Anglią, by wydostać Harry'ego z więzienia. Zabrali go do swojego domu, Nory, gdzie Harry spędził resztę wakacji. W końcu za pomocą proszku Fiu wybrał się na ulicę Pokątną.
Na przekątną! I potem Harry został dotknięty.
Harry i siostra Rona Ginny poszli do księgarni Esy i Floresy, gdzie słynny czarodziej Gilderoy Lockhart podpisywał swoją najnowszą książkę.
Czy to możliwe? Ależ tak! To Harry Potter! Panie i panowie! To najlepsza chwila na złożenie pewnego ważnego oświadczenia. Mam wielką przyjemność i zaszczyt oznajmić, że obejmę w Hogwarcie stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią.
<laughs> Ten dźwięk.
Podobało ci się, co, Potter? Słynny Harry Potter. Nie może nawet wejść do księgarni, żeby zaraz nie trafić do gazet.
Daj mu spokój, on przecież tego nie chce.
Potter, znalazłeś sobie dziewczynę.
Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci kupić tyle książek. Trzeba wspierać biednych i żebraków.
Panie, co pan tam włożył? Panie, gdzie pan te palce chciał? Gdzie chciałeś wkładać jej te palce? A to wino? A ta róża? A panie, wróć. Nie było słychać, coś się zepsuło. Złapaliśmy pedofila.
Harry, spóźniliśmy się. Ekspres do Hogwartu odjechał 5 minut temu.
O nie! Co teraz zrobimy?
Cóż, wiem, że tata poleciał dzisiaj do pracy Fordem Anglią. Jest zaparkowany przy Charing Cross Road.
Dobrze, to jedyna szansa, by dotrzeć do szkoły na czas.
Nie, nie Charling. Tam Charing. Charling, Boże.
Polacy starają się po Engliszu.
Upewniwszy się, że nikt nie widzi, Harry i Ron odlecieli starym Fordem Anglia.
Teraz wystarczy uważać na samoloty. <laughs> Nic tu nie widzę. Mało brakowało.
Kurwa, moje uszy.
Chyba już niedaleko.
Halo?
No nie.
Halo, nie słyszę?
Samochód się chyba zepsuł. No, samochodziku.
Moje uszy.
Dalej.
Te emocje. Dalej! O matko.
Stój! Stój! Stój!
Te emocje. To czytanie z kartki aktorów. O Boże, jak ja to kocham ze starych gier. I Harry obudził się z dziwnym swędzeniem.
Ron?
<laughs> Nie.
Ron, gdzie jesteś?
O, dramatyczna muzyka.
Tutaj, Harry! Złapała mnie bijąca wierzba.
Nie bój się, Ron. Zaraz po ciebie przyjdę. Trzymaj się!
Nie mam wyboru. Harry, szybko!
No i witam was bardzo serdecznie w nowej, pięknej serii. Czemu mam tak ciężko z czułością myszki? Jaką będzie Harry Potter, a dokładniej Harry Pojeb i Komnata Tajemnic. Wiesz, szybkość myszy. Tu mi, o, tak się kurde wezmę. Powiedzmy. O, Boże, dzieciństwo są... Przepraszam, czemu na spacji nie mam? Panie, ja to ustawiałem. Prawy przycisk myszy. A no tak, był prawy przycisk myszy za dzieciaka. <gasps> O Boże. A to ja będę taki, że pyk i spacja. A wypij eliksir, będzie pod Q. Tak to jest Q? Panie, zo Q jest Q. Dobrze. A jeszcze zwiększę czułość myszy. I te spadki FPS-ów, które z dupy nagle są w tej gierce. O! Klasa. Ach! Ach! I te... Boże! Dzieciństwo so much, kiedy Harry'ego Pottera i Komnatę Tajemnic na PC-ta się miało i jeszcze z polskim dubbingiem. Takie to piękne czasy starych, dobrych gierek. No co, no kontynuacja zaraz po pierwszym Harry Potterze.
Kufry mogę otwierać zaklęciem Alohomora.
By rzucić zaklęcie, wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy.
Alohomora. <laughs> O Boże, i ten piękny tutorial na początku.
Żeby przejść przez niski murek, muszę
Lum!
Na tej gargulce
iść prosto na niego. Można rzucić zaklęcie Lumos.
Aaaa! Łączące się dialogi na skrypcie.
Lumos.
Lumos! Dzień dobry. Czemu Diego? Czemu Diego? Dobra, nie będę kwestionować. Punkt zapisu.
To księga zapisu gry. Wejdź na nią, by zapisać stan gry.
A zapis.
Jeśli zemdlejesz, gra automatycznie rozpocznie się od momentu, gdy ostatni raz dotknąłeś księgi zapisu.
Zajebisty timefuck. I zapisana gierka. Dzień dobry! Flipendo. Dawaj mi fasolki wszystkich smaków Bertiego Rybta. O, tak powiem. Boże, dzieciństwo so much, Harry Potter i Komnata Tajemnic. Gierka oczywiście musi być nagrywana frapsem, bo action jest zbyt nowoczesny na tą gierkę i o, pod prawem też mimo wszystko leci. Flipendo.
Na pewno mogę rzucić flipendo na bagaż i zepchnąć go.
Ej, rzeczywiście to jest bagaż. Ja zawsze myślałem, że to jest jakiś dupny murek. LOL, Boże, so much dzieciństwo. Ten element, że właśnie frapsem trzeba to nagrywać.
Gałąź mnie dusi jak wąż.
Dobrze, że cię nie... No, nieważne. Już nie dokończę.
Czekoladowa żaba.
Czekoladowa żaba.
Czekoladowe żaby przywracają trochę zdrowia, no i są pyszne.
O Boże, chodź tu, wracaj tu, nie opieraj się mej czeluści. To jest zajebisty element, że one tak uciekają.
Zaklęcie Alohomora otwiera rzeczy magicznie zamknięte, jak kufry i ukryte przejścia.
Panie, pan tam stękasz i umierasz i w ogóle cię dotyka tentakles. <laughs> Więc proszę mi tu nagle się nie mądrować. I fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. I ten element, że wszyscy współcześni zagrajmerzy, tak! My znamy Harry Potter, śmieszna gierka, śmieszny film o dzieciach, zabawa, coś tam.
Świetnie, Harry! Teraz spróbuj rzucić flipendo i ściągnąć ze mnie tę gałąź. Chyba widzę! Tam na górze, wrażliwe miejsce!
Panie, ja mogę się doszukać pewnej niedorzeczności. Powiedziałeś tam na górze, spojrzałeś się w górę, a jest pod tobą.
Dzięki, Harry.
O, grube to było, widzę. Jaki zmęczony jesteś przy okazji.
O, nie!
O nie! Co? Boże! Komornik! <laughs> Nadupczać!
Wracaj! Super! Ale się tata ucieszy, że zgubiłem jego latający samochód. Lepiej już chodźmy. Jeszcze nas tu złapie profesor Snape.
Tak to jest, jak ma się rudego syna. Zawsze ci rozjebie samochód.
Lumos nie tylko daje światło, ale też ukazuje to, co magicznie ukryte.
Na przykład twoją inteligencję. I wszyscy ci współcześni zagrajmerzy, hehe, robimy challenge, zjemy te Bertiego Botta, bo jesteśmy te fasolki Bertiego Botta, bo jesteśmy tacy kurde zajebiści. A tak naprawdę dostali jakieś dupne fasolki, które wcale nie są Bertiego Botta, bo te Bertiego Botta są zajebiście duże i one autentycznie są według wielu naprawdę smaków, bo są robione na podstawie właśnie książki.
Żeby skoczyć, podbiegnij do krawędzi i wciśnij prawy przycisk myszki.
Czy wy widzieliście, jak on szybko się teleportował?
Harry, spróbuj zebrać fasolki ze wszystkich półek.
Co ci w dupę je wsadzę, ty jesteś jakiś ziemniaku, ty.
Opa. No. Ale Harry Potter to naprawdę...
To są fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Najlepiej nazbieram jak najwięcej. Przydadzą się później.
Jeżeli okaże się, że jestem za cicho pod gry i...
Harry, musisz wejść na tamtą półkę.
Dobrze, panie, zaraz ci kurde pierdachnę flipendo w ryj, to będziesz miał go bardziej rudego niż do tej pory.
Za pomocą flipendo przesuń kamień w moją stronę, a potem wskocz po nim na tę półkę.
Ten... Doigrałeś się, kurwa. Ach, to chciałem cię już trafić. No i co? Chodź tu! To wracaj tu! Nie uciekniesz przed moją różdżką! Zaraz poczujesz jej prawdziwą moc. Wepchnę ci ją w penisa. No. Co za nonsens, przepraszam. I co? Widzisz, jaka jest teraz gruba na czubku? No co? Chodź tu, Rudy. Rudy.
Harry, możesz wciskać przyciski i dźwignię za pomocą flipendo. Szybciej, Harry! Nie ma czasu do stracenia.
Czas na zemstę. I element jest taki... Co ja miałem dokończyć? Tak, że jeżeli będzie gra za głośno, to najmocniej przepraszam. Ale to od razu naprawię w tym pierwszym odcinku, jaki jest, bo oczywiście muszę to nagrywać frapsem. Natomiast jeżeli okaże się, że jest ok, no to luz, bo przyciszyłem wystarczająco do rozsądnego stopnia. O, fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta, mniam. Karta czarodzieja.
To brązowa karta czarodzieja. Po całym Hogwarcie rozrzucone jest 50 takich kart. Za każdym razem, gdy zbierzesz 10 nowych brązowych kart, poziom twojej energii podnosi się na stałe. Wciskając klawisz Escape zyskasz dostęp do folio magii, gdzie możesz obejrzeć wszystkie uzbierane karty.
Tak, i ja na pewno będę wszystkie właśnie te karty pokazywać, bo opisy są ich zajebiste, że się postarali. Proszę bardzo. Hesper Starkey. Od 81 do 1973. Prawie 100 lat żyła. Czarownica, która zajmowała się studiowaniem wpływu faz księżyca na warzenie eliksirów. Każdy z tych elementów jest tak zajebiście opisany. Dosłownie przeżywasz książkę jeszcze raz w tym momencie. Jeps. Jeps. I muzyka, i wszystko. Boże. I te efekty wody, które były zajebiste na tamten czas. Kocham, kocham, bo dosłownie kocham pięknie zrobioną gierkę na licencji filmowej. Bo zazwyczaj jak robię na licencji filmowej, to dostajemy takie totalne bullshity. Jedyną gierką na licencji filmowej, którą zajebiście uznaję, jest Wolverine Origins. Filmu nie uznaję, ale gierkę zajebiście. No!
Przestało padać. Przynajmniej nie wylecimy ze szkoły mokrzy.
Chodź, musimy iść do szkoły.
<laughs> Rudy zawsze pierwszy. No to naprzód. Ten element właśnie, że skoro padało wcześniej i zmokliście wcześniej, to i tak jesteście mokrzy.
Popatrz na te gwiazdy!
Szukamy czaszki Voldemorta. Hehe, taki bajer. Panie. No. Czego Diego, nie warcz na mnie. Ty wiesz, że ja wiem, a ty nie wiesz. O, tylko dwa razy. Patrz, patrz jego.
Alohomora.
Alohomora. Oczywiście ten element. Nie, nie, powiem szczerze, żadna inna gierka nie daje ci tyle satysfakcji z gameplayu. I co tu jest? To jest tylko trzymanie tego guzika, uczenie się nowego czaru i używanie...
Mam nadzieję, że Ron się nie zgubił.
Jest rudy na pewno. Jest element właśnie taki, że to jest tylko trzymanie guzika i rzucanie na odpowiednie przedmioty. Ale jaka to jest satysfakcja, kiedy już się trafi w ten przedmiot odpowiedni. Panie cieniu, co to pan tam robi pod tym godłem? Panie cieniu! No, tak myślałem. I w ogóle gierka będzie w 60 FPS-ach, a co? Dzień dobry. Ja tu zaraz wejdę. Pan się zgubi. Hopa.
Alohomora.
I zdobywanie tych wszystkich przedmiotów, kart, fasolek. Fasolki dowiecie się później, do czego są. To jest coś naprawdę przyjemnego. Ja ubóstwiam, kiedy gierka ci daje tą satysfakcję, że coś zdobyłem. Coś zdobywasz właśnie w danym momencie. Takie...
Przestało padać i noc jest teraz całkiem miła.
Mówię podstawowe rzeczy, żeby pasowało.
Alohomora.
Tak było na przykład w gierce Jak, w wszystkich seriach Jacka, kiedy zdobywało się Precursor Orby, a zwłaszcza w pierwszej części Jak and Daxter, gdzie się zdobywało te Power Celle właśnie. To była taka zajebista satysfakcja, że o, i kolejny Power Cell, i coraz bliżej do seteczki, do sekretnego zakończenia z wehikułem czasu. Ups, czyżby spoiler? Czyżby ktoś w tym momencie, kiedy mnie ogląda, pogrywał sobie w Jak and Daxter i powiedziałem właśnie, że za drzwiami prekursorów jest Time Machine? No to kurde, ale peszek, no kurde, no nie wiem, no.
Alohomora. Tędy nie wyjdę.
Tędy nie wejdę. No potrzebuję właśnie tego czaru na rozplątywanie sieci i gałęzi i wszystkiego. Ale oczywiście, jak możecie się domyślać, masę sekretów z tej gierki pamiętam, bo to jest jedna gierka, której się nie zapomina. Autentycznie to jest gierka kolejna, która zapisuje się w naszych sercach. Dosłownie niczym, nie wiem, włosy rudego na głowie.
Dormitorium Gryffindoru jest tam na prawo, pamiętasz?
Tak. To jest taki element, że nie można w życiu ufać ani łysym, ani rudym. Rudym wiadomo, bo to rudy, ale czemu nie łysym?
Alohomora.
No bo mógł być rudy. Co wy na to? Dlatego właśnie nie należy ufać Turonowi. <laughs> Inną taką gierką, która zajebiście mi się podobała z Harry'ego Pottera, to nie był Więzień Azkabanu jako kolejna część na peceta, lecz Czara Ognia zajebiście mi się podobała. Tak, wiem, że to jest w 100% zrobione pod walkę, ale jest zajebiście zrobione pod walkę. Dlatego mi się to podoba.
Flipendo. Dawaj fasolkus. Masz jeszcze? Nie masz już. Podstawowe rzeczy. Tak, ja nie będę od razu szedł do dormitorium, ja chcę sobie pozbierać jeszcze fasolki. Harry Potter. I ten dźwięk tego, że Secret! Takie ho! Jan Paweł! <laughs> O matko. O Boże, ten utwór. Dzień dobry. A. Wiedźma! Love it. <laughs> O Boże, zgliczować te dwa śmiechy naraz. Coś genialnego. No ta gierka jest po prostu czymś wspaniałym. O, to było zaklęcie Scourge, z tego co pamiętam. Dzień dobry. Tam w oddali. Tak, i ono było potrzebne do tego. Ale ja będę taki, że... No. Że bez tego. O, taki będę. Potracę życie, ale już mam Secretusa. Srebrna karta czarodzieja. Pierwsza właścicielka dziurawego kotła, Daisy Dodderriddle. Dziurawy kocioł, taki dosłownie nasz, nie wiem, taki współczesny najlepszy bar dla nich. Gdzie wszyscy idą się najebać. Panie, tu niczego nie ma. Kto się tam ukrywa? Zbić go? Co on sobie myśli? Tym, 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 tym. Kociołek. Tutaj będzie kociołek, ale dopiero później będziemy mogli z niego korzystać. Trzeba trochę poczekać, zanim tego użyję. He. Kolejna srebrna karta. Andros niezwyciężony, starożytna Grecja. Twierdzi, że jako jedyny potrafił stworzyć Patronusa wielkości olbrzyma. I to jest ten element, że czarodzieje zapisani jeszcze z czasów starożytnych, średniowiecza, wszystkiego i będziemy ich doświadczać. A tutaj potrzebuję zaklęcia. Dzień dobry.
Harry, dormitorium jest w tę stronę.
Kurde, fryzjer jest w tamtą stronę, ogól się na łyso, chociaż i tak nie będę ci ufać, bo będę wiedział, że jesteś rudy. Ale przynajmniej inni ludzie nie będą na ciebie patrzeć.
Nareszcie jest portret grubej damy. Powiedz hasło i możemy iść spać.
Myślałem, że ty znasz hasło.
A niby skąd mam znać?
No a ja skąd?
Sorbet cytrynowy.
Odkąd przyjechaliśmy, jesteśmy razem.
<laughs>
Masz rację, ale wiem, kto je na pewno zna.
O! O! Jakie tu elementy, jakie w książce ani w filmie nie było. Razem są, kurde, młodociane homoseksualce.
Jesteście. Jest punktualnie.
Przepraszam.
Usłyszałam niesamowitą historię. Podobno was obu wylali przez latający samochód.
Hermiono, błagam, jesteśmy zmęczeni. Możesz nam po prostu podać hasło?
Jak ja słyszę coś takiego w audio.
Miodojad.
Miodojad, tak.
Miło cię znów widzieć, Harry.
Boże, <laughs> Boże, co ja odwalam.
O, jesteście! Wejście z hukiem na początek roku. Nawiasem mówiąc, mama jest wściekła. Powiemy wam o gospodarce fasolkowej, którą wymyśliliśmy. Cały system opiera się na fasolkach wszystkich smaków Bertiego Botta. Fred, ja i paru naszych kumpli uruchomiliśmy punkty wymiany w całej szkole. Czasami któryś z nas ma coś na wymianę. Jeśli masz dość fasolek, możesz kupić to, na co masz ochotę.
Kurde, mafia.
A skąd mamy brać te fasolki?
Są pochowane wszędzie. Trudno ich nie znaleźć. Zaraz będziesz miał dosyć, by zacząć handel.
To, kurde, żydostwo, kurde.
Interesy z tobą to na pewno sama przyjemność.
Ty, kurde, same rude i to jeszcze mafia. Dosłownie jak bracia z Roślaki z filmu Ciało.
W salonie Harry'ego powitały oklaski i okrzyki jego kolegów gryfonów.
Harry i Ron po wypadku z bijącą wierzbą zostali bohaterami Gryffindoru.
Harry spał znakomicie i nie mógł się doczekać pierwszego dnia w Hogwarcie.
Dzień dobry, Harry.
Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami z profesorem Lockhartem. Uwielbiam jego książki. Jest świetnym pisarzem. Obrona przeciw ciemnym mocom jest na trzecim piętrze. Chodź za nami.
Nie! Ponieważ ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Do zobaczenia. Na razie. Pa!